Spójrzcie na tego delikatnego kurczaka w przepysznym sosie porowym. Piersi z kurczaka dzielę na kotleciki, które delikatnie rozbijam, doprawiam z solą oraz świeżo zmielonym pieprzem, przekładam na talerz, odstawiam i przechodzę do pora, którego dzielę na dwie części, białą oraz zieloną. Białą część kroję w półksiężyce, za to zieloną część kroję w kostkę. Na pół, jeszcze raz na pół i w ten oto właśnie sposób. Każdą część pora dokładnie myję i mogę przechodzić do smażenia. Kurczaka wystarczy tylko obtoczyć w mące, delikatnie obsmażyć. Do podsmażonego kurczaka dodaję białą część pora, całość zalewam bulionem, przykrywam i duszę. Kiedy por zmięknie, dodaję słodką śmietankę oraz zieloną część pora. Całość jeszcze gotuję przez 2 minuty, a minutę przed końcem dodaję koktajlowe pomidorki.